Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Z góry dziękuję za wszystkie łapki, lajki, subskrypcje i komentarze. Dzisiejszym sponsorem odcinka jest GRACOMM i oczywiście klient, bez którego ten odcinek by nie powstał. W dzisiejszym odcinku będzie komputer składany serii ASUS TUF, TUF Gaming. Obudowa będzie to G T pięćset dwa od TUF, od Asusa. Procesor i siedem trzynaście tysięcy siedemset K F. Płyta główna TUF Gaming B siedemset sześćdziesiąt plus z Wi-Fi. Karta graficzna również od Asusa serii TUF Gaming, czy TUF Gaming czterysta siedemdziesiąt Super. Zasilacz również od Asusa z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold A T X trzy zero osiemset pięćdziesiąt watów. Pamięci RAM to będą GoodRamy D D R pięć sześć tysięcy czterysta megatransferów. Tak, teraz doszło do zmiany. W Windowsie można przeczytać, że nie jest to sześć tysięcy czterysta megaherców. W rzeczywistości jest to trzy tysiące dwieście megaherców. Nastąpiła zmiana nawy-, nazewnictwa i można sprawdzić, to jest sześć tysięcy czterysta megatransferów. Dysk. Klient potrzebował szybkiego dysku, więc będzie to K C trzy tysiące od Kingstona, dwa terabajty. Dodatkowy dysk H D D do przechowywania danych. To jest cztery ta-, terabajty od W D WesternDigital Gold seria. Dodatkowo zostaną zainstalowane cztery wentylatory od Asusa również, R O G Strix X F sto dwadzieścia i będzie też Windows jedenaście Pro. Zatem, aha, jeszcze tak. Jeszcze jeden z ważniejszych elementów, chłodzenie od Arctica trzysta sześćdziesiąt Liquid Freezer trójka. Też może znany Wam z poprzednich odcinków. Bardzo dobre chłodzenie z dodatkowym contact frame dla procesorów, y, serii Intel dwunastej, trzynastej i czternastej generacji.
Tak więc zabieram się do składania. W tym odcinku również zostanie pominięty cały proces montażu, z tego względu, że tu klient dosłownie za parę godzin potrzebuje ten komputer, więc y, mając na uwadze interes klienta, muszę się pospieszyć, zrobić to szybko, jeszcze do tego zrobić to dobrze, bo to jakby jest najważniejsze, i dokonać testów, undervoltingu procesora, sprawdzić temperatury, działanie wszystkich komponentów. Tak więc widzimy się za chwilę, wtedy kiedy już cały komputer będzie złożony i przeprowadzę kilka testów. To też będziecie mogli zobaczyć. Na pewno będzie Cinebench, będzie FurMark. Myślę z tych głównych, bo one sprawdzają stabilność i działanie komputera, czy jest ono poprawne. Więc do zobaczenia za chwilę. Komputer jest prawie że złożony w całości. No to zostały takie elementy jak boki obudowy, filtry przeciwkurzowe i tak dalej. Ale zanim jeszcze to zrobię, oczywiście chwila prawdy, najważniejszy element, czy najważniejsza część całego montażu. Czy komputer uruchomi się za pierwszym razem? Więc sprawdźmy to. Zasilanie jest. Podświetlenie płyty głównej jest. Teraz naciskam przycisk start i wystartował. Czy będzie obraz? Jest. Widzę, że będzie. Jest obraz. Great success. Jest obraz za pierwszym razem. To zawsze sprawia radość, jak coś się udaje, a szczególnie za pierwszym razem. Teraz instalacja systemu Windows i testy, więc zapraszam za moment. Wynik wysoki. W każdym razie dwieście pięćdziesiąt pięć F P S ów średnio. W Cinebenchu po undervoltingu było prawie dwadzieścia osiem tysięcy i temperatury no tam w granicach tam osiemdziesięciu, osiemdziesięciu paru stopni. O wiele lepiej po undervoltingu, ponieważ przed undervoltingiem temperatury dobijały stu stopni i nawet były słabsze, bo było dwadzieścia siedem tysięcy punktów.
Że zamykam komputer, zamykam obudowę. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Wtedy widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!